Tyle oleju znajduje się na całym torze. Może nie wszyscy wiedzą, ale za linią faulu jest rozprowadzony olej. Jest on po to, żeby zredukować tarcie między kulą a torem. Tak wygląda tor przed smarowaniem. Tak wygląda po. Smarowania są różne. Raz tego oleju jest więcej, raz tego oleju jest mniej, raz jest go więcej na środkach, a mniej na bokach, raz jest rozprowadzony od prawej do lewej w prawie równej linii. Powoduje to, że raz nam gra się łatwiej, a raz gra się trudniej. Bowling to tak naprawdę bardzo precyzyjna gra. To, jak jest posmarowany tor i ile jest tego oleju, możemy sprawdzić na wykresie i później do tego dopasować, jak będziemy grać, jaką kulą i którędy będziemy próbować grać, żeby zbijać strajki. Im więcej oddamy rzutów, tym ten olej jest też bardziej rozprowadzany, co powoduje, że podczas gry musimy troszkę się przesuwać i korygować już pozycję i miejsce, przez które rzucamy.